Lucyna Siemińska. Rita w ogrodzie. Jaskółka. Czyta Bogdan Dmowski. Pod dachem gniazdo z błota i gliny. Wyfrunęła jaskółka z furkotem w czarnym fraku, odświętnie na co dzień. Z uwagą przyglądasz się szybowaniu. Zdziwiona, że można tak między obłokami swobodnie krążyć wysoko nad ziemią. Wyciągasz rękę, jakbyś chciała pozdrowić. Niesforne loki opadają na bok głowy. Nóżki nawet nie potrafią jeszcze stać. Pofruniesz kiedyś jak ta mała jaskółka z rodzinnego gniazda ku własnym marzeniom. Tak niewiele czasu trzeba, aby dorosnąć.